Siemanko moi drodzy, z tej strony Marcin Szatan, RMS Pro i Car Audio CB Zawiercie. Dzisiaj pokażę Wam, jak montuję sobie skrzyneczkę, tubę. Będziemy montować oto w takiej skrzyni, 50-litrowej skrzyni z bass refleksem szczelinowym, a nie okrągłym tak jak tutaj, czyli tak zwana skrzynia szczelinowa. Będziemy do takiej skrzyni montować głośnik Excursiona 600 W RMS-ów. Z tego względu, że taki akurat zestaw będzie szedł do klienta do Superba drugiej generacji. Będzie pracował pod wzmacniaczem również Xa model 1K, który posiada do 600 W RMS-u w jednym ohmie. Wróć. W dwóch ohmach. W dwóch ohmach posiada 600, a w czterech ohmach do 400 W RMS-ów. Przy 14,4 V, jeśli mamy tyle na akumulatorze. Tak, pokażę Wam, jak się taki głośniczek montuje. Montować będziemy z takiej oto palety głośników. Który głośnik? Będziemy montować ten oto głośniczek. Ten głośniczek ma dwie cewki. Posiada jeden i drugi port do mocowania przewodów. Ta wersja, która tutaj aktualnie jest, jest to wersja SXR 12D4, model 600 W RMS-ów i 1500 W w piku. Przy modelu D4 chodzi o to, że posiada on dwie cewki po 4 ohmy. Będziemy go spinać później w 2 ohmy, żeby wykorzystać jego praktycznie całą moc. Będę musiał minimalnie skręcić ten wzmacniacz, żeby przypadkiem nie poszło więcej niż te 600 W, bo te głośniki mają tak, że no one przyjmą jeszcze z jakieś 15-20% może mocy więcej takiej ciągłej, no ale później już może się przepalić, a nie chcę, żeby ktoś przypadkiem przesterem walił w taki głośnik i żeby nie było tak jak klient jeden, który 2K miał wzmacniacz HXA, chyba taki to jest model, tylko że model 2K i on miał w dwóch ohmach chyba 900 watów, a w jednym ohmie 1200. No i 900 watów jak tam przyszło, jak sprawdzałem, przy dwóch ohmach wpakowaliśmy później w SXT, który ma 900 watów RMS-ów, wpakowaliśmy gdzieś 1200 watów RMS-ów. No i on sobie radził dobrze, no to ten już niestety nie wytrzymał. 1500 watów, czyli moc ta PMPO, czy jak ona to się tam nazywa, tak zwane chińskie waty, to jest moc chwilowa, która Będzie działać taki głośnik do momentu, kiedy cewka nam się nie przepali, nie przegrzeje. Bo to jest coś takiego po prostu jak grzałeczka. No a że grzałka ma to, że ona się nagrzewa, nagrzewa, nagrzewa do pewnego momentu, kiedy w pewnym momencie okaże się, że no już jest za gorąca, no i zacznie puchnąć, zacznie harczeć lub się przepali. Dlatego taki głośnik posiada dwie moce, jedną moc ciągłą oraz moc maksymalną. Najczęściej czym mocniejszy głośnik, tym większa moc maksymalna. Tak na przykład w przypadku takiego głośniczka, takiej bestyjki, jest to SXX 12D2 lub D4. Jest to głośnik, który posiada, tak jak tutaj widać, 1200, 1500 W RMS-ów i 4,5 tysiąca mocy maksymalnej. To jest 4,5 kW. No ale taki potwór, no to i waży swoje, i kosz ma żeliwny, czarną kwadratową cewkę. Widać tam tą cewkę? Słabo ją widać. No. Ale taki potwór potrzebuje też i bardzo twardego zawieszenia. To wepchnąć, to trzeba było stanąć chyba na taki głośnik. No i w przypadku takiego głośnika, gdzie mamy 1500 W RMS-ów, to tej mocy maksymalnej mamy 4,5 tysiąca W. A w przypadku głośniczka na przykład tego, które będziemy montować, czyli to jest taki głośnik, jest to model SXR 12D4. Od razu widać, że jest to mniejszy skurczybyk. Cewka ma mniejszy skok, magnes jest pojedynczy, nie jest klejony. Tutaj będziemy mieli moc 600 W RMS-ów i 1500 W max w piku. A tutaj na przykład dalej mamy głośnik troszeczkę mniejszy, jest to SHX 12D4 i on akurat ma 400 W RMS-ów i tylko 1000 W w piku. A tutaj mamy na przykład inny głośniczek, który to jest SXT 12D4, no i on już ma 900 W RMS-u, 2,5 tysiąca w piku i tak dalej, i tak dalej. 1200 W, 3,5 kW w piku. No i na końcu jest ten, co pokazywałem. Więc najlepiej ogólnie nie przekraczać takiej mocy RMS bardzo w takich głośniczkach. Jeśli mamy na przykład głośniczek 600 W RMS-ów, to najlepiej nie dawać większego wzmacniacza niż te 600 W RMS. Bo jest duże ryzyko, że będzie taki głośnik później spalony, przegrzany, czego nie chcemy. Tak się mniej więcej zakłada i tak klientom polecam, że mniej więcej taki wzmacniacz może być o mocy do 25% mniejszej niż moc głośnika. Czy powiedzmy, jeśli mamy głośnik 600 W, to jeśli głośnik wzmacniacz będzie miał 500, 400 W jeszcze, to spokojnie to sobie będzie działać. Tak samo jeśli będziemy mieli 400 W, a damy 300, to tak samo to sobie będzie fajnie radziło. Będziemy mogli praktycznie wykorzystać pełną moc takiego głośnika oraz pełną moc wzmacniacza. Zapraszam do zobaczenia krótkiego filmiku, jak sobie składam taką Skrzyneczkę. Jest to skrzyneczka z czterema portami do mocowania przewodów, bo to jest głośnik, tak jak mówiłem, dwucewkowy, więc tam sobie zrobimy mostek, żeby nam wyszła wynikowa 2 ohmy z dwóch cewek 4-ohmowych. Tak, a do tego zestawu będziemy montować przewody z firmy Hollywood Energy. Jest to przewody dwukanałowe z bezpiecznikiem. Cały zestaw 4GA. 4GA. Jest to kabel CCA, czyli kabel aluminiowy, który jest miedziowany z zewnątrz. Ten kabel ma wydajność do 600 W, jeśli mamy wzmacniacz powiedzmy klasy D, więc on tam ma chyba zabezpieczenie 80 amperów z tego co kojarzę, więc do tego wzmacniacza 1K wystarczy. A wzmacniacz, jaki mamy wzmacniacz? Wzmacniacz w tym zestawie będziemy montować Excursiona również HXA 1K. 1K, czyli to jest ten wzmacniaczyk. Takie coś będziemy montować. Jest to nieduży wzmacniacz klasy D. Wzmacniacz, który posiada 600 W RMS-ów. No jest naprawdę nieduży, jest no... Mogę Wam pokazać, jak on wygląda. Bardzo chcecie, to mogę Wam pokazać, jak wygląda taki wzmacniacz. Nie wiem, czy ktoś chce, czy nie chce, no ale pokażemy. Dobra, jak tam wygląda ten wzmacniacz? Taki wzmacniaczyk to jest takie maleństwo. Możemy w sumie wyciągnąć, bo to i tak jutro leci do garażu na montaż w Superbie. To wyciągniemy. O, tak wygląda ten wzmacniacz. Nie jest duży, w dłoni się mieści. Co my tutaj w nim posiadamy? Wejście sygnału, bridge, czyli do następnego wzmacniacza można sobie przejść. Mamy level wysokiego, wejście wysokiego lub niskiego poziomu. Mamy wzbudzenie albo poziomem audio, czyli jeśli mamy no, audio wejdzie sygnał wysokiego poziomu, to się włączy. Jeśli mamy remote'a, to remote'em się włączy dodatkowym przewodem, albo DC, czyli po prostu prąd wejdzie i wzmacniacz się włączy. Mamy gaina do poziomu, wejście remote do założenia pilota zdalnego sterowania do poziomu, filtr górno i dolno przepustowy oraz bass boost, czyli podbicie basu. Z drugiej strony takiego małego potworka posiadamy terminale, czyli wyjście na głośniki.
Tak, minimum 2 ohmy. Mamy dwa terminale plusowe, dwa minusowe oraz terminale plus i minus akumulatora, czyli zasilania, oraz REM, czyli wzbudzenie takiego wzmacniacza. Więc jak widać, wzmacniacz nie jest jakiś nie wiadomo jaki duży, ale bardzo fajny wzmacniaczyk, 600 W RMS-ów. Myślę, że to jest w zupełności wystarczająca moc, żeby już troszeczkę fajniej pograć, a też żeby nie zarżnąć samochodu i kogoś, kto tam sobie w tym samochodzie jeździ, bo jeśli takie 1500 W na przykład tam wpuścimy, no to nie każdy lubi takie coś, bo tego się nie da słuchać, to trzeba czuć. O, tak ja bym powiedział. Tak, takie coś idzie. Pokazałem Wam jeszcze wzmacniacz przy okazji. Wyciągamy z zestawu kabelki głośnikowe i montujemy do tej 50-litrowej skrzyni od Bastona. Skrzyneczka posiada takie terminalki. Będą one tak spięte w mosteczek i wyjdzie łącznie 2 ohmy.
Ok, zestawik złożony, tak jak widzieliście, no nie jest jakoś nie wiadomo jak bardzo skomplikowane. Wkręcamy tą tubę, tuba już jest złożona, zestawik cały przygotowany do jutrzejszego montażu w Super B, w Skodzince. 600 watów RMS-ów popieści Twoje plecki. A tak wygląda oto ten zestaw. Głośniczek ładnie się prezentuje. Piękny iksik. Szczelinowa skrzyneczka. Tak jak widać, do głośniczka. Piękny głośniczek, powiem Wam, naprawdę mi się podoba. Fajna szczelinka, 50 literków. I do tego zestawu idzie właśnie Xik HX1K. HX1K, czyli wzmacniacz, który posiada bagatela przy takich rozmiarach 600 W RMS-ów w dwóch ohmach, w 4 ohmach posiada 400 W i to jest wzmacniacz klasy D, czyli to jest cyfrowy wzmacniacz, który nie czerpie tak dużo prądu, więc to będzie idealne rozwiązanie do takiego głośniczka. Bardzo dziękuję za dzisiejsze krótkie oglądanie. Nie wiem, czy jutro będę miał czas, żeby Wam pokazać, jak montuję w Superbie skrzyneczkę, ewentualnie może Wam pokażę jakiś efekt końcowy, jak sobie tam to gra i stroję ewentualnie taki głośnik. Wysterować trzeba go. Głośnik będzie podpinany pod fabryczne radyjko w Skodzie Superb. Podłączymy go pod high level, założymy konwerter wysokiego poziomu, albo zrobię to tak, że pociągnę kable do wzmacniacza, ale prawdopodobnie założymy konwerter i cinchami już niskim poziomem polecimy do samego wzmacniacza. Będzie to bardziej kompatybilne z ewentualnymi jakimiś zmianami. Dzięki wielkie i do zobaczenia. Bye!